No, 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 no. Kilka słów jeszcze od naszej gwiazdy. Proszę pani.
Wąż, kurwa, wąż, kurwa, wąż, kurwa. No, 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 o tym mówię teraz o Grześku, kurwa, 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 kurwa. My wszyscy schodzimy na posiłek, a on kurwa jak wąż, kurwa, za skronie spierdolony glizda, owsik jebany jakiś, kurwa, między nogami, kurwa, się wyślizguje, ślizguje, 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 kurwa, jakiś pojebany, kurwa, płaz, pojebany, pojebany, kurwa, ty, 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 gad, płaz, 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 chuj mnie wi. No czekaj, jak pu, płaz, albo płaz, gad, płaz, gad, gad, płaz, nie płaz, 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 kurwa. Między nogami, kurwa, wije się tak, kurwa, wiesz, ogon zadrży, kurwa, nie. Dupę wystawi, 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 bo to małe, kurwa, z metra cięte, kurwa, z pękniętego kondona, kurwa, nieudacznik, kurdacznik, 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 kurwa i sru, kurwa, między nogami zapierdala. Co ty, kurwa, i kogo w dupę kopnąć i, i tam, kurwa, na te wierchy wyrzucić, kurwa, wyrzucić, kurwa, wyrzucić, kurwa, wyrzucić, kurwa, wyrzucić, kurwa, wyrzucić, kurwa. Wiesz, jakiś popierdolony jest.
Tak?
No, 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 no. Kurwa, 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 tak się prześlizguje się, tak kurwa mój, kurwa mój, kurwa mój, kur, no, kurwa mój, kurwa mój, kurwa mój, jakby ja, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jakby miał w dupie, kurwa, dupie, kurwa, dupie, kurwa, w dupie, kurwa, w dupie, kurwa, dupie, kurwa, w dupie, kurwa, dupie, kurwa, dupie, kurwa, w dupie, kurwa, baterię wsadzono, ale taką wiesz, job twoją, job twoją, job twoją, job twoją, job twoją, job twoją, job twoją mać.